Wszyscy zajęli już swoje miejsca i z niecierpliwością czekają na start. Lily dostała M, Mary S, a duży rozmiar przypadł Andy'emu. I znowu mam najmniej ze wszystkich. Ups. O tak, Andy, masz wyjątkowe szczęście. Papryczka chili. Hmm. Bardzo ostra. Jak dobrze, że taka mała. Oj, ale pali. Uff, od razu lepiej. A teraz zobaczymy, jak wam pójdzie.
Ooh.
Trzymaj się, Lili. Uda ci się. Jeszcze jeden gryz. Dasz radę. Ale to jest ostre! To po prostu okropne. Trzeba jak najszybciej się napić. O tak. O nie, cały czas pali. Za chwilę zacznę płonąć. Jak? Niby jak ja mam to zjeść? Postaram się to zrobić jak najszybciej. Nie, nie uda mi się. Nie czuję buzi, czuję ogień. Nie, wystarczy. Gdzie jest woda? Ja wysiadam. O tak, jeszcze łyczek. A Andy wtedy, czuję ogień. O tak, to bardzo śmieszne, no niezła beka. Gdzie jest woda? Oj, Andy, ale nas rozbawiłeś. Raz, dwa, trzy. Runda się zaczyna. Rozmiary już czekają. Hurra, w końcu! Andy dostał najmniej ze wszystkich. Tak, bingo, jackpot! To się nazywa szczęście. No, ale jak to? Dzisiaj nie jest mój dzień. No to co, cukiereczku? Zaczynamy. Um, ale uczta. Po prostu świetnie.
Chwileczkę. Mam pomysł. Troszeczkę urozmaicimy wasze cukierki. To dla Lili. Mm, niam, niam, niam. Mmm, cukierki. A to dla Mary. Ojej, jakiś dziwny smak. Dlaczego taki gorzki? Tak, gorycz jest nie do zniesienia. Fu, jakie paskudne cukierki. Nie jedz tego, są zatrute. No co ty, są całkiem smaczne. No to jedziemy dalej. Mini dla Lili, maxi dla Andy'ego, a średni dla mnie. Wspaniale. Wow, nieźle. O tak, Andy, ale mamy farta. I co to ma być? Będę głodna. A dla mnie w sam raz. Ach, najem się jak nigdy wcześniej. Ostrożnie. Nawet sól przelatuje obok. Mmm, ale pachnie. Mm, pyszności. No to zaczynamy. Wow, w Andym przebudziła się bestia. Gdzie się podziały twoje maniery, Andy? O tak, jedzenie. Nie wiem, co, co, co z nim? On mnie przeraża. Boję się. Dziewczyny, ale się objadłem. Nie, Andy, musisz to dokończyć. Mój wewnętrzny drapieżnik ma dość. Wystarczy. Będę roślinożercą. Pożyczę sobie. Przez minimum miesiąc żadnego mięsa. Oj, wygląda na to, że Andy sam zamienił się w zwierzę. Wszyscy na start. Uwaga, zaczynamy! A raczej średnie, małe i duże. Hurra! Znowu wygrałem! Wszystko co największe znowu dla mnie. Andy, wydaje mi się, że to jednak Mary wygrała. A ty jedz swoją górę oliwek. Zjem to szybko, nawet nie zauważę.
Fu, ale obrzydlistwo. Och, wygląda na to, że oliwki nie są zbyt smaczne. No cóż. Mam! Talerz Lili będzie się napełniał w nieskończoność. Mary miała rację. Oliwki nie są zbyt smaczne. Kiedy one się skończą? I jeszcze jedna? Wcale ich nie ubywa. Mam cię! To twoja sprawka. Dosyć. Proszę. To w prezencie. Mam nadzieję, że się najesz. O, Andy, masz za swoje. Szybciej, Andy, bo runda dobiega końca. Ech, teraz muszę zjeść jeszcze więcej. Nie trzeba było nikogo oszukiwać. Żuj, żuj, żuj. Przełykaj, przełykaj, przełykaj. Przed nami finał. Andy ma najmniejsze danie, duże przypadło Mary, a średnie Lili. Czas na bitwę talerzy. Ech, no i co robić? Guma do żucia jest smaczna, ale jest jej bardzo mało. Znowu mam pecha. No dobra. Ja jej nie chcę. Częstuj się. O, wielkie dzięki. Ależ proszę. Mmm, ale super. Andy, a może mi też pomożesz? Ja? Tak. O, z przyjemnością. Dziewczyny, bardzo wam dziękuję. Guma do żucia jest po prostu wyśmienita. Mmm, ale ekstra. Mary, jesteś gotowa? Och, jeszcze jak. Czekamy. Za chwilę będzie niezła zabawa. Zaczyna się. Szybciej! Ale jazda! Andy, szkoda, że nie widziałeś swojej miny. Ech, z dziewczynami cały czas trzeba być czujnym. Przybij piątkę!
Zepsuły mi całą frajdę. Mam nadzieję, że tym razem się najem. Ale jedząc w wolnym tempie to raczej niemożliwe. Ale w szybkim tempie jak najbardziej. Do dzieła, dziewczyny! Ten burger wygląda całkiem nieźle. Zamierzam się delektować każdym jego kawałkiem. Suzy, a nie wydaje ci się, że jesz go zbyt wolno? W takim tempie nigdy go nie skończysz. No dobra, pomogę ci. Wezmę sobie niepotrzebne dodatki. Dopiero zaczynam się w nim rozsmakowywać. Ej, a, a gdzie się wszystko podziało? Mary, czy to twoja sprawka? Po prostu chciałam ci pomóc. Przepraszam, ale nie mam czasu na pogaduszki. Czeka na mnie mój ogromny, soczysty burger. Na mnie też. I jeszcze butelka coli. Tylko spójrzcie. Za chwilę ustanowię rekord świata w najszybszym jedzeniu burgera. Nie spodziewałam się tego po niej. I po wszystkim. Teraz tylko popić. Idealne połączenie smaków. Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Będę jeść szybko. A ja jak żółw.
Oh.
O nie! Tylko nie śmierdząca ryba. Nie chcę jej jeść w jakimkolwiek tempie. Fu, ona jest taka obślizgła, jakby ją ktoś posmarował klejem. Nie, nie mogę. Zabierzcie ją ode mnie jak najdalej. Zaraz mnie zemdli. Dlaczego ona jest taka ogromna? Co za koszmar. Mary, jak ty to robisz?
What?
W sumie to nie takie straszne. Podziwiajcie mistrza. Nie wydaje mi się, że dam radę to powtórzyć. Dlatego proponuję, żebyśmy przygotowały koktajl. Wrzucamy rybę do blendera i mielimy. Gotowe! Ten aromatyczny napój wypijesz w ciągu kilku sekund.
Mmm.
Mmm, ale apetyczny. Częstuj się.
Oh.
Ale ja nie chcę. Widzisz, nawet ci posmakował. Ani trochę. Fuj, o mały włos nie zakrztusiłam się całym kawałkiem. <laughs> Zdarza się.
Jestem gotowa na nowe smakołyki. Dobrze, że można je zjeść w szybkim tempie.
Hmm.
A średnie tempo też nie jest najgorsze. A mi wolne tempo wcale się nie podoba.
No. Mm-mm.
Powstrzymajcie się przez chwilkę.
What?
Co ty robisz, Mary? Przesypię wszystkie chipsy do jednej miski. A to wyrzucamy. Dodamy pozostałe. Hmm, jeszcze mi tu czegoś brakuje.
Uh, no. Wow!
Dlaczego to zrobiłaś? Dlatego. Głowy w górę, otwierajcie buzię szeroko i do dzieła. Moje chipsy za nic do mnie nie dolecą. No w końcu udało mi się spróbować chociaż jeden kawałek. Wolniej! Nie nadążam ich łapać. <laughs> Kogoś chyba zasypała lawina z chipsów. Hmm, w sumie całkiem mi się to podoba. Hurra! Znowu będę jadła w szybkim tempie. Ech, nic nowego. Jak to? Przecież mamy nowe danie. Makaron z sosem. Spróbuję trochę w standardowym tempie. Wystarczy. Nie chcę więcej. Nie wiem, jak się do tego zabrać. O! Przygotuję sobie z tego burrito.
Mm.
Od razu lepiej. O, gdzie się podziały jej maniery? Mmm, ale to jest pyszne. Teraz twoja kolej. Proponuję, żebyś już zaczęła. Czuję, że to trochę potrwa. Wow, ale długi makaron. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi. A co to? Co ona tu robi? Jak się tu znalazła? Sama nie mam pojęcia. Co ty tu robisz? Przepraszam, muszę dojeść ten makaron.
Huh.
Nie wypada przychodzić bez zaproszenia.
What?
Jeszcze tylko trochę. No kiedy to się skończy? O nie! To kosz na śmieci. Mary za tym stoi. Uważaj, Mary. Makaron ze śmieci? No bardzo śmieszne. Poczęstuj się i ty. O, ona wygląda na mega wściekłą.
Smacznego! W końcu zjem coś w szybkim tempie. I w dodatku to będzie tort. Wygląda obłędnie.
Yeah.
Pozwólcie, że zacznę. Hmm, ale pyszny. Aż mi słów brakuje. Ach, też chcę go spróbować. Już mi ślinka cieknie. Poczekaj chwilkę, teraz ja. Uwierz, wystarczy mi kilka sekund, żeby się z nim rozprawić. Zawsze chciałam dostać tortem w twarz. Wow, niezły apetyt.
Oh.
Nie miałam pojęcia, że ona jest taką wielbicielką słodyczy. No, co tak patrzycie? Wszystko w porządku. Widzę, że już skończyłaś, więc ja zacznę. Powolutku spróbuję krem. I jeszcze troszkę. Zaraz ci pomożemy, żeby szybciej poszło.
Oh.
Ej, a gdzie się podział mój tort? Za wolno go jadłaś. Trzeba było ratować sytuację. Ale z was przyjaciółki. W końcu będę jeść szybko. Pokonałam wszystkich.
Oh.
A ja znowu będę wolno jak ślimak. O nie, to przecież brokuły. No dobra, chociaż spróbuję. Obrzydlistwo. Wygląda na to, że Suzy nie posmakowało. Myślę, że ze mną będzie podobnie. Będę jeść wolno i może wtedy będzie łatwiej. W takim tempie będziesz to jadła sto lat.
Ew.
Nie szkodzi, jestem cierpliwa. Zobaczcie tylko, jakie cudo wyszło. A teraz dodamy trochę sosu. To prawdziwe kulinarne arcydzieło. Piękne, pyszne i zdrowe. Czas spróbować.
Mhm.
No, z tym pysznym to trochę przesadziłam. To okropne. Trzeba jak najszybciej zabić ten smak sosem. Teraz ja się boję tego spróbować.
Mhm.
Wydaje mi się, że będzie łatwiej, jeśli rozbiorę brokuła na różyczki.
Jestem niczym odkurzacz, który pochłania wszystko, co spotka na swojej drodze. Ojej, chyba się coś zapchało. Przepraszam. Nie chciałam tego zrobić, ale wstyd. Dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Ech, za chwilę się przekonamy. Hmm, nie rozumiem. Po co nam te rośliny? Ja też nie rozumiem. Mają kolce. Spróbuję, jak smakują, ale wątpię, że przypadną mi do gustu. O, okropne! Najadłam się. Wielkie dzięki. Po czymś takim nie bardzo mam ochotę tego spróbować. A co jeśli przygotuję z tego sałatkę? Zobaczymy, co z tego wyszło. Fuj, też nie bardzo. Ale myślę, że z tego może być wspaniała maseczka dla dłoni. O, a teraz posmaruję tym buzię. Już czuję, jak moja skóra robi się miękka. A co ja mam zrobić? Życzcie mi szczęścia. Oho, Suzy ma nerwy ze stali i zęby też. A już nie mogę. Nie powinnam tego jeść.
Ooh.
Chociaż wyszedł mi całkiem fajny obrazek. No, zgadzam się.